Co mogę jeszcze zrobić w listopadzie? No na pewno cały czas mogę <laughs> zbierać tutaj liście. Witam na kanale Pasje Babci Ali. Powiem, że ile to zbiorę, to i tak jeszcze pada, ponieważ jeszcze mamy piękny listopad. Jak parę lat do tyłu, to może takie jeszcze nie były ciepłe te dni. A teraz mamy przepiękną jesień, ale nie o tym. Mogę powiedzieć, że jeszcze mam sporo prac ogrodowych, które miałam wcześniej wykonać. Rozdzielam sobie je i w tym wypadku jest ich trochę do zrobienia. Przede wszystkim muszę zebrać liście z trawnika, żeby nie gnił w tym okresie, kiedy będą leżały na nim liście. O to dbam, nie zostawiam tych rzeczy. Natomiast pozostałe miejsca, gdzie rosną różne byliny i nie tylko, to powinnam je sprzątnąć. Są takie momenty, że nie zawsze ścinam te swoje bylinki, ponieważ są tutaj jeże. I warto, tak jeżeli ma się nadzieję, że będzie dość mokro, wilgotno, nawet jakby śnieg popadał, to to przegnije. Co prawda wtedy jest na wiosnę więcej roboty, ale można zaryzykować i chyba to zrobię, bo część już powycinałam, a część sobie zostawiam. Pięknie wyglądają też w tym okresie te nasze byliny, które na przykład jak z tyłu za mną jest klon palmowy, przepięknie się wybarwił na bordo. Przy tej jesieni i przy tych pracach, o których ewentualnie porozmawiamy, proszę zobaczyć, jak ślicznie wybarwia się klon palmowy. Przez to, że w tej chwili liście poopadały, ma więcej tutaj słońca, więc kolory są wspaniałe. Kiedy jest w cieniu, no niestety jest bardziej zielony, nie ma tej purpury, ale i tak jesienna purpura tego mojego klonika jest dla mnie urokliwa. Tutaj mam do zrobienia sporo.
Ponieważ tu są posadzona i róża pnąca, i klematisy, musiałam przyciąć sosnę, bo połamały się gałęzie i będę tutaj miała sporo roboty, mimo że to będzie, tak jak mówimy, jest listopad, ale jest piękna pogoda, do zagospodarowania tego miejsca. Również tutaj jest drzewo, czereśnia. O, może ją pokażę. Po której posiadce też są klematisy. To też do zagospodarowania będę musiała, bo tak jak wspominałam tutaj wcześniej na innym filmiku, przyciąć bluszcz zimozielony, ale tu też hortensje są bukietowe posadzone. I niestety to chyba był błąd. Pewnie je przesadzę albo zastosuję, bo tego nie zrobiłam. Zapomniałam o tym, swoje rurki. Posadzę koło tutaj hortensji, żeby można je podlać, bo za mało wody miały. Ale czasem się i o tym zapomina. Co jeszcze możemy zrobić w listopadzie w naszym ogrodzie? Dopóki jest ziemia miękka, sporo możemy. Jeszcze możemy cebulę powsadzać, które by nam na wiosnę zakwitną nasze kwiaty, na przykład tulipany czy inne, po prostu będą w późniejszym terminie. Poprzesadzać jeszcze możemy rośliny. Akurat ja tu również muszę przesadzić, wziąć się za robotę typu wykopać, bo mam tutaj dwa rododendrony. Trochę im jest za ciasno i przesadzić w inne miejsce. Także pracy akurat tutaj w tym momencie na listopad wystarcza. Jest sporo roślin, które ja trzymam też w donicach, ale nie wszystkie donice tutaj zostawiam. Mam ziemiankę, do której wynoszę donicę z tak zwaną lazanią ogrodową. Są tam od lat posadzone tulipany i lilie, takie wysokie, ogromniaste, które przepięknie w tych donicach kwitną i podkreślają mi urok mojej ziemianki. Także sporo tych donic, tego wszystkiego mam do rozdzielenia i schowania do piwnicy. A to jest mój ogródek w doniczkach przed piwniczką. <laughs> Zawsze tutaj to stoi i wsadzam do tych doniczek różne kwiaty. Ta największa to jest tak zwana donica lazaniowa, bo tu są lilie, posadzona jest szałwia, wychodzą też tulipany. Także lilie będę musiała, no niech jeszcze przesuszą się, obetnę, wstawiam do piwnicy. Pozostałe tutaj donice Opróżnię. Szałwia jeszcze przepięknie wygląda, ale jeszcze potrzymam do pewnego momentu, aż chwyci pierwszy mróz i doniczki porozstawiam na swoje miejsce, będą czekały na kwiaty. Mamy tutaj jeszcze, ślicznie wygląda pelargonia, no ale niestety trzeba będzie w inny sposób ją przechować. Także to miejsce też jest ciekawe i też muszę podzielić, tak jak wspominam, tą swoją robotę na trochę późniejsze, na co zostawić, a co zrobić. W tym miejscu mam różę pnącą i różę wielkokwiatową. No, tam tak samo rosną, więc z pracy przy różach to jest przycięcie, okopczykowanie ewentualnie liśćmi, dlatego nie wszystko zabieram, nie wszystkie liście będę zgrabywała, już pozbierałam ich sporo, ale część jednak zostaje przy tych rabatkach, przy tych takich miejscach bardziej wrażliwych na mróz. Choć tutaj to jest takie miejsce, gdzie mróz mi tak jednak nie chwyta i ponieważ krzaki, jakie tutaj są drzewa, osłaniają przed mrozem. Także te róże przepięknie mi kwitną w okresie letnim. No i tylko zadbać, a więc czeka mnie przycięcie. Listopadowa praca przed nami. Piękna pogoda, a tu jeszcze tak kwitnie. Wiecie co? Powiem wam, że mi szkoda to zniszczyć. Ale niestety muszę to wszystko poobrywać, bo jak tylko zetnie mróz, to będzie jedna taka bryza przemarznięta. Jeszcze szałwie, klematisy kwitną, tutaj różyczka kwitnie. Ale to wymaga niestety jesiennego usunięcia. Poczekamy do wiosny. Także biorę się za pracę. To jest już podział ostateczny moich <laughs> jesiennych prac porządkowych. Ale tak jak wspomniałam, jednak na niektórych tam grządkach czy tam przy kwiatach zostawię jednak sporo tam liści, niech jeszcze funkia sobie poleży, bo mamy deszcz i widzę, że to zaczyna przegniwać. I o to chodzi, żeby nie tylko zupełnie sprzątnąć, ale część w miarę możliwości sobie zostawić. No, trzeba sobie umieć ocenić pracę, rozdzielić. Nawet jak nie umieć, to się każdy nauczy. Także ja sobie rozdzielam tą robotę pomalutku, pomalutku, żeby nie mieć na wiosnę za dużo pracy, a zarazem wykorzystać teraz tę piękną pogodę i chwilami nacieszyć się tym, co jest. No i wziąć się za pracę. Z nasturcji jeszcze będę musiała pozbierać, jeżeli będą coś tutaj nie widzę, ale będą nasiona, żeby je przesuszyć i na drugi rok wsadzić do ziemi i znowu mieć ten efekt. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmiku i biorę się do pracy.